Hi Sharks! Moi drodzy, zobaczcie, jaki piękny dzień. Dzisiaj jest piątek, oglądacie to Football English, kolejna część, ale ja ten filmik nagrywam dzień wcześniej. Chłopcy FC Wrocław Akademii z tyłu, godzina 10, 11, prowadzą sobie trening, marsowe pola. Za chwilkę wam powiem o pewnym wyrażonku piłkarskim na najbliższy piłkarski weekend. Ciekawa kolejka piłkarska przed nami, ponieważ rozstrzygnięcia w Ekstraklasie, rozstrzygnięcia w Premier League, także będzie się działo. Patrzcie, jaka piękna pogoda, patrzcie, jakie może być piękne życie. Uczymy się, rozwijamy się, trenujemy się, mamy swoje pasje. No ale do rzeczy, słuchajcie, dzisiejsze wyrażonko to jest wyrażonko exploit the hold-up play of. Chodzi o to, że po angielsku, jak jest po angielsku grać na utrzymanie? Chodzi o to, że na przykład napastnik, dziewiątka, silna dziewiątka potrafi przyjąć piłkę, zastawić się, odegrać do boku. No i moi drodzy, takie wyrażonko po angielsku to jest hold up play, hold up play, hold up play. I teraz analizując różne materiały, można spotkać takie zdanko, ja to wziąłem z meczu Borussia Dortmund Paris Saint-Germain, <laughs> rewanżowy mecz Ligi Mistrzów, że Borussia exploited the hold-up play of Füllkrug. Ja nie znam niemieckiego, ale Füllkrug, Müller, Füllkrug, czyli Borussia exploited the hold-up play of Müller. Oznacza to, że Borussia Dortmund wykorzystała grę na utrzymanie Müllera. No i teraz zobaczcie, nie wiem, weźmy sobie chociażby Manchester City, załóżmy, że tak na utrzymanie ładnie potrafi zagrać Haaland. No i możemy powiedzieć Manchester City exploit the hold-up play of Haaland. Manchester City exploit the hold-up play of Haaland. Może być Guardiola exploits, tylko pamiętajcie o końcóweczce S, exploits the hold-up play of Haaland. I każdy zespół w ten sposób można przeanalizować. Nie wiem, chociażby w Śląsku Wrocław myślę, że Exposito jest takim zawodnikiem, tak? Exposito, przepraszam, Śląsk exploit the hold-up play of Exposito. Oczywiście w miejsce exploit możecie użyć słówko uses, uses, yes? So you've got a choice. No i teraz każdy zespół możemy w ten sposób przeanalizować. W tym momencie liderem Ekstraklasy jest Jagiellonia Białystok. I nie wiem, czy Pululu? Może Pululu, może nie. Oczywiście wy jesteście fachowcami, każdy zna inny zespół, każdy interesuje się inną ligą, ale myślę, że spokojnie można powiedzieć, że Jagiellonia exploit the hold-up play of Pululu. Nie wiem, Arsenal? Kurczę, co tam w tym Arsenalu? Tam chyba nie mają takiej typowej dziewiątki. Ale weźmy sobie Arsenal exploit the hold-up play of Rice, Declan Rice, for example, ok? Także kolejne wyrażonko. Hold up play jako gra na utrzymanie o zawodniku, który potrafi przyjąć piłkę, zastawić się, odegrać, utrzymać się przy piłce, ale oczywiście w pięknej kolokacji exploit the hold up play Of a player. A, moi drodzy, niebawem się kończą ligi, rozpoczyna się Euro. Tylko rzucę tak tylko delikatnie, że pewien projekt będę szykował, ale na spokojnie, step by step, idziemy do końca sezonu, nagrywamy filmiki. Przed nami kolejna fantastyczna kolejka piłkarska, także enjoy the football weekend, nauczcie się wyrażonka exploit the hold up play. Ja Wam jeszcze raz pokażę, jak wspaniale można pracować, trenować i prowadzić swoje życie w ten sposób, żeby po prostu być szczęśliwym, pod warunkiem, że uczymy się każdego dnia, every single day, step by step. Sharks never stop swimming, guys. See you!